Siemano wam, jak widzicie, oświetlenie u mnie jest boskie. Wybaczcie mój przytłumiony głos, byłem dzisiaj dwanaście godzin w pracy i było bardzo, bardzo ciężko. Ale nie o tym ja. Co dzisiaj wjeżdża? O kurczę, nie zmieści mi się w obiektyw i tak dalej. Nie zmieści, ale myślecie, myślę, że widzicie, co to jest. Na pewno go kojarzycie. Kojarzycie ten secik. Szczerze powiedziawszy, tu jest V MAX. Wiem, że coś są karty jakieś V MAX, ale, yy, ale... Boże, ja dopiero odkrywam tę grę. Odkrywam. Nie myślałem, że odkrywać ją później z synkiem, ale jednak, ale jednak postanowiłem odkryć ją wcześniej, żeby synka w to wdrożyć. No i dobra, otwieramy. Sezamie, otwórz się, bam! No tak, odbija światło. A gdyby... Tak, no, dokładnie. Pierwsza na tapetę idzie <clears throat> figurka, bo jestem turbo ciekawy tej figurki, taki troszkę przytyty Pikachu. To chyba świeci w ciemności. Czy jest tu jakiś, czy jest tu jakiś włącznik, czy coś? Nie, to nie jest nic, co by było zasilane. Sprawdzimy dzisiaj, czy świeci w ciemności. Postawię sobie na biurku. Mam nadzieję, że świeci. No ten element sugeruje, że to by świeciło. No ale dobra, spoko, nieważne. Bardzo mi się podoba. Generalnie nie lubię <clears throat> suwenirów, a, a <clears throat> ale jak się w coś zaczynam wkręcać, to, to z tej rzeczy, z tego wkrętu, wkrętki, suweniry są mile widziane. No i cyk, dwie specjalne karty. Otwieram, już wam pokazuję. <laughs> Muszę je... Proszę bardzo. Proszę bardzo. Czy, czy to jest dobre? Czy to ma atak dwieście dziesięć? A to? Ech, żebym miał tutaj lepsze światło, to... Muszę zacząć robić takie rzeczy w, rzeczy w dzień. Jest jednak pewien problem. Ja w dzień nie mam za bardzo <laughs> wolnej chaty i zazwyczaj w dzień mam synka. E, więc e, nagrywanie z synkiem mogło się zakończyć bardzo ciekawie dla wszystkich. No dobra, jest ok. No i tutaj. Co pierwsze? Dobra, chyba bierzemy na tapetę o te. O te karcioszki. O, jest kot. Oho, jest kot. Kto wnikliwy sobie go znajdzie i skorzysta. Myślę, że parę takich, parę osób takich się znajdzie. Ktoś, ktoś będzie pierwszy. No ale trudno. Ostatnich gryzą psy, jak to się mówi. No i lecimy. A, coś bym tu zostawił.
No, tu jest kod. Kod na później i zobaczmy, czy to jest coś super. Nie mam iż... Nie mam, nie mam iż to są karty z typu mech. Whittle. Hmm. Powiem, ale nie powiem. E, czy to jest jakaś... Muszę zobaczyć z bliska. To jest chyba ta coś, co się mówi reverse hologram, czy coś, nie wiem. Jakoś tak. No ja widzę, że tutaj, że to są jakieś hologramy. Więc... Yy, więc okej. Załóżmy, że to jest fajne i sobie potem pewnie sprawdzę, czy jest bardzo fajne. To już chyba było. Tak, to już było. No dobra, powiem tak, zaczynam się powoli wkręcać, zaczynam powoli co nieco kojarzyć. Jeszcze mam wsparcie w postaci kilku osób, które, które to oglądają. Nie ogląda tego zbyt wiele osób, jak widzicie, ale ktoś tam ogląda i ktoś tam mi pomaga nawet w objaśnianiu pewnych zawiłości. Tego ja jestem przekonany, że mam. W ogóle teraz e, ja miałem parę, parę setów w Polsce, chyba nawet deck Pikachu i e, deck Pikachu i deck i Eevee i w ogóle jakoś odbiłem się, oho, znowu Beldum i odbiłem się jakoś od tej gry, jakoś nie chciało mi się w to grać, więc zostawiłem te sety w domu, a teraz poprosiłem, by mój kolega serdeczny znalazł to w moim domu i mi to wysłał paczką, czyli niedługo będę miał całą kolekcję moją Pokémon. Uuu, jaki ładny. Całą kolekcję Pokémon będę miał tutaj w Holandii. Co mnie bardzo cieszy, bo tak jak powiedziałem, jak zaczynam się w coś angażować, zaczynam coś, coś zbierać, no to potem no, odbija mi przysłowiowa palma. Dalej, kolejny secik. Ja powinienem pokazać teraz. Dobra. Pierwszy był ten, drugi był ten, aha, i trzeci to teraz otworzyłem ten. O, wiecie już wszystko? No i dobrze. Nie ma co się tutaj <clears throat> rozdrabniać. Aha. A widzę, że te, po, te Pokemony mam, ale y, y, inne obrazki są, a to też mnie... O, tego to na pewno mam, to już kojarzę. O, kolejny jest jakiś taki świat holograficzny. Uuu, uj, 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 uj. O, o Jezus! No, nie, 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 przepraszam, nie miałem się nie podnieść, ale to jest super! To jest po prostu super! No. A jednak łatwo się wkręcić, łatwo mnie wkręcić w takie rzeczy. Jeszcze niedawno się cieszyłem, że ja sam się tym nie podniecam, a tu, a tu wyszło szydło z worka. To się nagrało. To się nagrało. Dobra, lecimy dalej. A lecimy dalej, to chyba będzie też... O kur, dobra, jest chyba osiem, tak, jest, proszę bardzo. Wyostrz, proszę kamerko, wyostrz. No. Jest tutaj cztery i tam są też cztery, więc lecimy.
Kurczę, kiedyś sobie chyba kupię takich setów z dwieście i, i powiem, i wstawię dwie otwarcie dwustu setów naraz. Takie rzeczy są już na YouTube, więc y, będzie ich więcej. <laughs> Ha, czemu nie? Kiedyś sobie mój synek to obejrzy, jak się tata jarał, zobaczy, ile masz ojciec wyświetleń. trzydzieści. No spoko, jak na siedem lat. Mhm. Dobra, to teraz otwieramy te sety, te seciki, seciki. Jakieś takie, jakieś takie biedne? Takie cienkie? Co tu ma być? Mam nadzieję, że tam jest coś super, skoro jest tak mało. Nie, no pewnie, że super. Lugia, to już mam. Ho, mam. Co to za... Muszę zobaczyć sam, bo ja nie widzę. Z gu... <clears throat> No dobra, powiedzmy, że pewnie dobre. No, tu też jakieś, okej. No, powiem, że już, już zaczynają mi się powtarzać karcioszki. Myślę, że będzie... Będę mógł z nich, z nich budować jakieś, <clears throat> jakieś deki. Aha. Do walki. I będę mógł sobie je y, oddawać, wymieniać i tak dalej. No, właśnie. O tym mowa. <laughs> Kurczę. Aha. No dużo hapeków to to nie ma. O, jaki Flying Pikachu. No zaczyna mi się to powtarzać. No, coś czuję, że nie pokupuję długo tych boksów. Jak już teraz na samym początku zaczyna mi się to powtarzać. No, coś czuję, że szybko skończy się to moje hobby. Ojej, kolejny ho-och. Tych to już mam chyba z czterech. Tych to też już mam z czterech. Boże! Bo... Dobra. Wiecie co? Spoko. Zaraz skończy mi się ten film i muszę zacząć nagrywać kolejny. Bo to kamera i ona... Bo to nie jest kamera, tylko aparat i mogę nagrywać osiem minut czterdzieści sekund, więc mam limit. Dobra, zatrzymajmy to. No już jest kolejny filmik. Ja sobie to oczywiście połączę, więc wy będziecie mieć jeden. No i cóż, no i cóż, no i te Pokemony są chyba trochę przereklamowane. No super, kolejna Lugia. Ten przynajmniej tego, ten przynajmniej jest fajny. O, oho, oho, dobra, ten jest okej. Bo chyba jest holograficzny i ten, no. W tym świetle widać, ciężko jest naprawdę tutaj coś ustawić z tą kamerką, więc myślę, że kolejne, kolejne, kolejne takie przygody będę nagrywał w dzień po prostu, a nie o pierwszej w nocy. O, jak miło, kolejne, <laughs> kurwa, co za, co oni mi tutaj dali, cały czas wszystko to samo. Mówię, kurde, czego mamy za dużo Lugii? Dajcie w ten zestaw Lugię. <laughs> I ho-ocha. Jak tu będzie Lugia, to naprawdę... <clears throat> No, no. Patrzcie, patrzcie, nie ma Lugii. Ale to już miałem, to już w tym Elite Trainer Box. Yy, <laughs> większość z tych kart mam w tym Elite Trainer Box, więc yy, Jezu, łatwo tu o powtórki, które są. Tych kart też już mam kilka, to już to, to, przecież to widać, że te karty nie mają żadnego znaczenia praktycznie, znaczy żadnej wartości. O Jezus, o Jezus. Powiem tak, nie, nie, nie zaczną się wakacje, jak chyba przestanę to kupować, naprawdę. Nie zaczną się wakacje, jak chyba przestanę to kupować. Eee, o, miło, znowu mam, mam, już mam. O, tego chyba nie mam. Tyle dobrego. A tu co? Donphan. Mhm, dobra, coś się świeci. Okej, Professor Research. Okej. No dobra, słuchajcie. I to był cały ten zestaw. I szczerze powiedziawszy, no to tylko to jest spoko, unikalne, naprawdę. Tylko to w tym jest unikalne. No i tamten Scizor chyba, czy jak to tam się nazywa. Więc gruby Pikachu to jest to, co, to, to, co kupiłem. To było, chyba wydałem na to siedemdziesiąt pięć euro bodajże. Jakoś tak kupiłem pod wpływem impulsu. Z dwa miesiące temu stwierdziłem, że mam, mam pieniążki, znaczy troszkę. Zaraz zaczynam pracę, więc myślę, że sobie mogę kupić. Sobie kupiłem. Dwa miesiące to czekało na unboxing. No i, no i jest. Mój gruby Pikachu, z którym się utożsamiam, bo mi się też przytyło ostatnio. No i dobra, no i co? Tyle karcioszków. Tyle karcioszków. Kilka lugi, dużo powtórek, dużo jest shitu. Plus figurka. To jest siedemdziesiąt pięć euro. <laughs> Szczerze. Oj, oj dzieci, jesteśmy robieni na tym. Nie tylko wy, ale i ja. Jesteśmy robieni na tym biznesie. O matko. Trochę papieru. siedemdziesiąt pięć euro. <laughs> Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Po prostu to jest bardzo, bardzo, bardzo kosztowne hobby. O, Jesus. Okej, dobra. Jeśli ktoś jeszcze chce to kupować i się chce w to bawić, to, to spoko. <laughs> Ja też się będę w to bawił. Ja się śmieję, tutaj narzekam, a koniec końców będę tego kupował jak porąbany. No ten, dobra, spoko się świeci, fajnie. Lu-, super, luks. Tylko to zaraz zabezpie-, w wolnej chwili to zabezpieczyć i w folię ochronne i, i, i git. No, super, dobra, wiecie co? Tak, to na szybkości. Prezent ode mnie, macie jeden kod. I tak to jedna osoba tylko zgarnie. No ale cóż, kto pierwszy, ten lepszy. Prezent ode mnie, kolejny kod.
Prezent kolejny. Kolejny. Przy większej ilości subów będzie tego więcej, ale widzę, że nikogo to nie interesuje i jest słusznie, bo tu nic ciekawego nie ma. <laughs> Powiem wam szczerze, nie wiem, tworzę to dla beki, bo i tak przecież to otwieram, to, to mogę to równie dobrze nagrać i sobie pogadać, zawsze mam do kogo gębę otworzyć. <laughs> Nie wiem, nie wiem, naprawdę, jak ludzie mogą siedzieć z twarzą, patrzeć, patrzeć w kamerę i patrzcie, to mam super, ale fajne, to jest mega. Macie, ktoś jest szczęściarzem, ktoś jest szczęściarzem. Ktoś tutaj klepie kody jak porąbany. Dziękuję. To było wszystko z mojej strony. Przegraniec. <laughs> Nie bez powodu. Życzę wam miłego dnia, miłej nocy, zależnie od kiedy to oglądacie. Ogólnie miłego życia wam życzę. Życzę wam miłego życia. Trzymajcie się miło ten. I Pikachu mówi pa pa! <laughs> Pa pa wszystkim. Trzymajcie się.